W dzisiejszym wydaniu naszego materiału przenosimy się do historii niezwykle poruszającej i pełnej emocji. Bohaterką tej opowieści jest Brigitte Bardot, nosząca to samo imię i nazwisko, której losy w ostatnich dniach stały się źródłem głębokiego bólu dla jej najbliższych. Według relacji ostatnie chwile Brigitte Bardot rozgrywały się w szpitalnej sali, gdzie w ciszy i napięciu rodzina żegnała ją z ogromnym cierpieniem. Atmosfera była przepełniona strachem, nadzieją i bezradnością. Bliscy czuwali przy łóżku, próbując oswoić myśl o nieuchronnym pożegnaniu, a każda minuta zdawała się trwać wieczność. Co dokładnie wydarzyło się w szpitalu? Jak wyglądały te dramatyczne chwile i jakie słowa padły na pożegnanie? W tym materiale krok po kroku odtworzymy ostatnie momenty tej Brigitte Bardot, pokazując emocje rodziny i tło wydarzeń, które poruszyły wszystkich obecnych. Zostańcie z nami, to historia, która nie pozostawia obojętnym i skłania do refleksji nad kruchością ludzkiego życia. Uroczystości pogrzebowe Brigitte Bardot odbyły się w atmosferze głębokiego smutku, ciszy i bólu, który niemal fizycznie unosił się w powietrzu. Już od wczesnych godzin porannych przed kaplicą gromadzili się najbliżsi członkowie rodziny, przyjaciele oraz osoby, które przez lata towarzyszyły jej w życiu prywatnym. Nie było kamer ani blasku fleszy. Wszystko przebiegało w duchu powagi i intymności. Trumna została ustawiona w centralnym miejscu kaplicy, otoczona prostymi, jasnymi kwiatami. Symbolizowały one spokój i pożegnanie bez patosu. Rodzina zdecydowała się na skromną ceremonię, podkreślając, że Brigitte za życia ceniła ciszę, prywatność i brak przesady. Każdy detal uroczystości zdawał się być podporządkowany jednej myśli: godnie pożegnać kogoś, kto był ważny, ale nie chciał rozgłosu. Najbardziej poruszającym momentem była chwila, gdy najbliżsi weszli do kaplicy. Widać było łzy, drżące dłonie i spojrzenia pełne niedowierzania. Dla wielu z nich strata była wciąż zbyt świeża, by ją zrozumieć. Cisza przerywana była jedynie cichym szlochem i odgłosem kroków. Nikt nie rozmawiał głośno, słowa wydawały się zbędne. Podczas ceremonii padło kilka krótkich przemówień. Nie były to długie mowy, lecz proste wspomnienia wypowiadane z trudem. Bliscy mówili o jej codzienności, o drobnych gestach, uśmiechach i chwilach, które teraz nabrały ogromnego znaczenia. Wspominano jej siłę, ale też kruchość w ostatnich miesiącach życia. Każde zdanie było przesiąknięte emocjami. Szczególnie trudna była chwila ostatniego pożegnania przy trumnie.
Rodzina podchodziła pojedynczo, kładąc kwiaty i dotykając drewna, jakby chciała zapamiętać ten moment na zawsze. Niektórzy szeptali słowa pożegnania, inni nie byli w stanie wydobyć z siebie głosu. To była scena pełna bólu, ale też miłości, cichej, niewypowiedzianej. Po zakończeniu ceremonii żałobnicy udali się na cmentarz. Kondukt poruszał się powoli, jakby nikt nie chciał, by ta droga dobiegła końca. Nawet pogoda zdawała się współgrać z nastrojem, pochmurne niebo i delikatny wiatr potęgowały uczucie straty. Gdy trumna została opuszczona do grobu, wiele osób odwróciło wzrok, nie mogąc znieść tej chwili. Złożenie trumny do ziemi było momentem ostatecznym. To wtedy do wielu dotarło, że to naprawdę koniec. Żałoba stała się czymś realnym, nieodwracalnym. Rodzina trwała razem, trzymając się za ręce, jakby w tym geście szukała siły, której brakowało słów. Po pogrzebie nie było oficjalnych spotkań ani przemówień. Najbliżsi rozeszli się w ciszy, zabierając ze sobą ciężar emocji i wspomnień. Dla nich ten dzień nie był zamknięciem historii, lecz początkiem długiego procesu oswajania się z brakiem. Tak zakończyła się ostatnia droga Brigitte Bardot, której odejście stało się symbolem bólu, jaki niesie ze sobą pożegnanie bliskiej osoby. Jej pogrzeb nie był wydarzeniem publicznym, lecz głęboko ludzkim doświadczeniem, pełnym ciszy, łez i niewypowiedzianej miłości. Ostatnie dni Brigitte Bardot w szpitalu były czasem dramatycznej walki, w której każda godzina miała swoją wagę, a granica między nadzieją a rezygnacją stawała się coraz cieńsza. Choroba, z którą zmagała się od dłuższego czasu, w finalnej fazie przybrała bezlitosny charakter. Jej organizm słabł z dnia na dzień, a kolejne procedury medyczne nie przynosiły już poprawy, jedynie chwilowe wytchnienie. Szpitalna sala stała się przestrzenią ciszy przerywanej dźwiękami aparatury. Monitory wyświetlały niestabilne parametry, kroplówki kapały miarowo, a personel poruszał się spokojnie, niemal bezgłośnie. Brigitte bywała przytomna tylko przez krótkie momenty. Gdy otwierała oczy, widać było w nich zmęczenie i ból, ale także świadomość tego, co nadchodzi. Każdy oddech wymagał wysiłku, każdy ruch był wyzwaniem. Najtrudniejsze były noce. Ból nasilał się, a bezsenność potęgowała poczucie osamotnienia. Lekarze robili wszystko, by złagodzić cierpienie, dostosowując leczenie paliatywne tak, aby Brigitte nie musiała już walczyć z bólem ponad siły. Mimo to zdarzały się chwile, gdy ściskała dłonie bliskich, jakby próbowała zakotwiczyć się w teraźniejszości, nie odpływać. Rodzina czuwała przy jej łóżku na zmianę.
Szeptane rozmowy, łzy ocierane ukradkiem, krótkie chwile ciszy, w których nikt nie odważył się mówić. Wszystko to tworzyło atmosferę zawieszenia. Bliscy widzieli, jak choroba odbiera jej siły, jak głos staje się coraz cichszy, a gesty coraz oszczędniejsze. Jednocześnie starali się zachować spokój, by nie obciążać jej dodatkowym lękiem. Były momenty, w których Brigitte zdawała się walczyć. Próbowała zebrać myśli, skinąć głową, odpowiedzieć spojrzeniem. Te krótkie przebłyski przytomności były dla rodziny zarówno darem, jak i źródłem bólu. Darem, bo pozwalały pożegnać się spojrzeniem. Bólem, bo uświadamiały, że to pożegnanie jest nieuniknione. W ostatnich godzinach jej oddech stał się płytki, nieregularny. Aparatura sygnalizowała spadki, a personel przygotowywał rodzinę na najgorsze. W sali panowała cisza, w której słychać było tylko oddech chorej i ciche szlochy. Bliscy trzymali ją za ręce, mówiąc, że nie jest sama, że może odejść w spokoju. Moment odejścia był cichy i niemal niezauważalny, bez dramatycznych gestów, bez słów. Po prostu ostatni oddech, po którym zapadła cisza trudna do opisania. Dla rodziny był to moment, w którym ból straty zmieszał się z ulgą, że cierpienie dobiegło końca. Te ostatnie chwile Brigitte Bardot w szpitalu były nie tylko zapisem walki z chorobą, ale także lekcją kruchości życia. Pokazały, jak cienka jest granica między istnieniem a odejściem oraz jak wielką rolę w tych momentach odgrywa obecność, dotyk i ciche pożegnanie. W ostatnich minutach, gdy Brigitte Bardot zaczęła rozumieć, że zbliża się chwila ostateczna, jej reakcje były pełne emocji, których nie dało się już ukryć. To nie był nagły wybuch, lecz powolne narastanie świadomości, że walka dobiega końca. W jej spojrzeniu pojawiło się coś, co bliscy zapamiętali na zawsze. Mieszanina strachu, smutku i pogodzenia się z losem. Najpierw przyszła cisza. Brigitte milczała, jakby zbierała myśli, próbowała poukładać w sobie to, co czuje. Potem oczy wypełniły się łzami. Nie były to łzy paniki, lecz łzy żalu. Za niedokończonymi sprawami, za słowami, których nie zdążyła wypowiedzieć, za chwilami, które już nie nadejdą. Jej oddech drżał, a dłonie nerwowo ściskały prześcieradło. Kiedy zrozumiała, że to naprawdę koniec, emocje przebiły się na powierzchnię. Brigitte zaczęła cicho płakać, bezgłośnie, z zamkniętymi oczami. Łzy spływały po twarzy, a każdy ruch klatki piersiowej był wysiłkiem. Ten płacz nie był wołaniem o pomoc, był reakcją człowieka, który uświadamia sobie nieodwracalność chwili. W pewnym momencie spróbowała unieść rękę, jakby chciała kogoś dotknąć, upewnić się, że nie jest sama.
Gdy bliscy pochylili się nad nią, jej płacz stał się bardziej widoczny. Ramiona lekko drżały, a twarz wykrzywił grymas bólu. Nie fizycznego, lecz emocjonalnego. To był moment, w którym żal mieszał się z miłością. Brigitte próbowała mówić, lecz głos zawiódł. Zamiast słów pojawiły się kolejne łzy. Były jak ostatni język emocji, którym mogła się posłużyć. Płakała, bo wiedziała, że opuszcza tych, których kocha. Płakała, bo żegnała się z życiem, które, mimo cierpienia, wciąż było jej bliskie. Z czasem płacz stał się słabszy, łzy przestały płynąć, a jej twarz zaczęła się uspokajać. Jakby po wybuchu emocji przyszło zmęczenie i rezygnacja. Oczy pozostawały wilgotne, spojrzenie utkwione gdzieś daleko. Bliscy mówili do niej cicho, próbując dać jej poczucie bezpieczeństwa, ale ona reagowała już tylko spojrzeniem i delikatnym ruchem powiek. Ten moment był dla obecnych niezwykle trudny. Widok osoby, która płacze, bo rozumie, że odchodzi, pozostawia ślad na zawsze. Płacz Brigitte nie był krzykiem rozpaczy, lecz cichym, ludzkim pożegnaniem z tym, co znane. Był dowodem na to, że do samego końca zachowała świadomość i emocjonalną wrażliwość. Gdy emocje opadły, jej twarz nabrała spokoju. Łzy wyschły, oddech stał się coraz cichszy, płacz ustąpił miejsca ciszy, która wypełniła salę. Dla bliskich było to jasnym sygnałem, że najtrudniejsze już się wydarzyło, że Brigitte pożegnała się z życiem na swój sposób poprzez łzy, drżenie i ostatnie spojrzenia. Ta chwila, pełna płaczu, emocji i świadomości końca, stała się jednym z najbardziej poruszających wspomnień dla rodziny. Pokazała, jak bardzo ludzki i kruchy jest moment odejścia i jak wiele uczuć może zmieścić się w kilku ostatnich minutach. Już od pierwszych chwil ceremonii pogrzebowej reakcje najbliższych Brigitte Bardot były przejmująco widoczne. Żałoba nie miała jednego oblicza. Była falą emocji, która przechodziła przez zgromadzonych od cichego drżenia rąk po niekontrolowany płacz. Gdy trumna została wniesiona do kaplicy, wielu członków rodziny spuściło wzrok, jakby nie byli w stanie znieść widoku ostatecznego pożegnania. Pojawiły się pierwsze łzy, początkowo skrywane, ocierane w pośpiechu, lecz z każdą minutą coraz trudniejsze do ukrycia. Najbliżsi, osoby, które towarzyszyły Brigitte przez całe życie, reagowali instynktownie. Jedni trzymali się kurczowo za ręce, inni obejmowali ramiona siedzących obok, szukając fizycznego potwierdzenia, że nie są sami w tym bólu.
Płacz był cichy, niemal tłumiony, jakby wszyscy próbowali zachować resztki kontroli. Jednak gdy padły pierwsze słowa pożegnania, emocje przestały dawać się powstrzymać. Szczególnie poruszające były reakcje tych, którzy stali najbliżej trumny. Ich ramiona drżały, oddech rwał się, a twarze wykrzywiały się w grymasie bólu. Łzy spływały bez przerwy, a dłonie bezwiednie ściskały chusteczki, które szybko stawały się bezużyteczne. Ten płacz nie był teatralny ani głośny, był surowy i prawdziwy, wypływający z głębi straty. W pewnym momencie jedna z bliskich osób nie była w stanie dłużej siedzieć. Wstała, podeszła bliżej i pochyliła głowę, zasłaniając twarz dłońmi. Jej ramiona zaczęły się trząść, a cichy szloch przeszedł w bardziej wyraźny płacz. Ten moment poruszył innych. Jakby ból jednej osoby otworzył drogę emocjom pozostałych. W kaplicy rozległy się kolejne szlochy, a cisza została wypełniona dźwiękiem wspólnej żałoby. Starsze osoby z rodziny reagowały inaczej. Ich płacz był bardziej stłumiony, jakby nosili go w sobie od dawna. Spływające powoli łzy, nieruchome spojrzenia, twarze zastygłe w smutku. Nie było w nich gwałtowności, lecz ciężar lat i wspomnień, które nagle straciły swój punkt odniesienia. Każda łza zdawała się zawierać całe rozdziały wspólnego życia. Dzieci i młodsi członkowie rodziny przeżywali żałobę w sposób bardziej bezpośredni. Ich płacz był głośniejszy, mniej kontrolowany, pełen bezradności. Niektórzy wtulali się w dorosłych, inni odwracali twarz, jakby chcieli uciec od widoku trumny. Te reakcje kontrastowały z powagą ceremonii, ale jednocześnie przypominały, jak uniwersalny i nie do oswojenia jest ból straty. Moment opuszczania trumny do grobu był kulminacją emocji. Wiele osób nie wytrzymało, łzy płynęły strumieniami, pojawiły się głębokie westchnienia, a nawet krótki, urywany krzyk bólu. Ktoś uklęknął, ktoś inny musiał zostać podtrzymany, by nie stracić równowagi. Płacz przestał być indywidualny, stał się wspólnym doświadczeniem, które połączyło wszystkich obecnych. Po zakończeniu ceremonii żałobnicy jeszcze długo nie potrafili się rozstać. Stali w milczeniu lub płakali w objęciach, jakby odejście z tego miejsca oznaczało ostateczne zaakceptowanie straty. Łzy nie ustępowały, były reakcją na pustkę, która nagle stała się realna i nieodwracalna. Płacz rodziny podczas pogrzebu Brigitte Bardot był czymś więcej niż wyrazem smutku. Był manifestacją miłości, przywiązania i bezradności wobec śmierci.
Każda łza, każdy szloch i każdy drżący oddech mówiły to samo, że strata tej osoby pozostawiła ranę, która nie zagoi się szybko. Ceremonia pogrzebowa stała się więc nie tylko pożegnaniem, lecz także chwilą, w której ból mógł wybrzmieć w pełni, bez słów, bez masek, w całej swojej ludzkiej prawdzie. Gdy w przestrzeni internetowej pojawiła się informacja o śmierci Brigitte Bardot, fala reakcji była natychmiastowa i niezwykle intensywna. Media społecznościowe, fora dyskusyjne i sekcje komentarzy wypełniły się słowami niedowierzania, smutku i współczucia. Dla wielu użytkowników była to wiadomość, która przyszła nagle i zatrzymała codzienny rytm przeglądania informacji. Pierwsze wpisy miały charakter prosty i emocjonalny, krótkie zdania, symbole żałoby, czarne serca i słowa spoczywaj w pokoju. Zaskakujące było to, jak szybko internetowa społeczność zjednoczyła się w żalu. Mimo że wielu użytkowników znało Brigitte Bardot jedynie z medialnych przekazów. Pojawiały się komentarze podkreślające, że jej historia, zwłaszcza ostatnie, trudne chwile, poruszyła ludzi na poziomie czysto ludzkim. Internauci pisali, że śmierć zawsze przypomina o kruchości życia, niezależnie od tego, kim był zmarły. W kolejnych godzinach zaczęły pojawiać się dłuższe, bardziej refleksyjne wpisy. Użytkownicy dzielili się przemyśleniami o przemijaniu, o chorobie, o bólu rodzin, które zostają po odejściu bliskiej osoby. Wielu pisało wprost, że najbardziej poruszył ich fakt, iż Brigitte nie odeszła sama, że do końca towarzyszyła jej rodzina. Te słowa stały się punktem odniesienia dla setek komentarzy pełnych empatii. Szczególne miejsce zajęły kondolencje kierowane do rodziny. Choć internauci nie znali jej bliskich osobiście, w komentarzach pojawiały się zdania wyrażające solidarność. Myślami jesteśmy z rodziną. Niech znajdą siłę w tym trudnym czasie. Żaden ból nie jest większy niż strata kogoś kochanego. Te wpisy często zbierały setki reakcji, pokazując, jak silna była potrzeba okazania wsparcia. Wśród reakcji widoczna była również cisza pełna szacunku. Niektórzy użytkownicy deklarowali, że nie chcą pisać wiele, bo żadne słowa nie są wystarczające. Publikowali jedynie symboliczne znicze, zdjęcia świec lub krótkie cytaty o życiu i śmierci. Ta forma żałoby, skromna, niemal milcząca, stała się równie wymowna jak długie komentarze. Z czasem pojawiły się także osobiste historie. Internauci opisywali własne doświadczenia związane z utratą bliskich, chorobą w rodzinie czy pożegnaniem w szpitalu. Informacja o śmierci Brigitte Bardot uruchomiła lawinę wspomnień, jakby jej odejście otworzyło przestrzeń do mówienia o bólu, który wielu nosiło w sobie od dawna.
W ten sposób komentarze przestały dotyczyć wyłącznie jednej osoby, a stały się wspólną opowieścią o stracie. Nie zabrakło też apelów o szacunek, gdy pojawiały się pojedyncze spekulacje lub próby sensacyjnego komentowania, inni użytkownicy szybko reagowali, przypominając, że to czas żałoby, a nie plotek. Ta samoregulacja społeczności była wyraźnym sygnałem, że większość internautów traktowała tę wiadomość z powagą i empatią. W kolejnych dniach ton wypowiedzi zmieniał się z szoku na zadumę. Coraz częściej pojawiały się słowa o pamięci, o tym, że najważniejsze jest to, co po człowieku zostaje w sercach innych. Internauci podkreślali, że choć Brigitte Bardot była postacią fikcyjną, jej historia przypomina los tysięcy ludzi odchodzących w ciszy szpitalnych sal. To właśnie ten uniwersalny wymiar sprawił, że reakcje były tak silne. Wielu użytkowników pisało również o współczesnym znaczeniu żałoby w sieci. Zwracano uwagę, że internet stał się miejscem wspólnego przeżywania straty, gdzie obcy sobie ludzie mogą dzielić smutek i dawać wsparcie. W kontekście odejścia Brigitte Bardot ta cyfrowa wspólnota żałoby okazała się szczególnie widoczna. Podsumowując, reakcje internautów na wiadomość o śmierci Brigitte Bardot były pełne empatii, refleksji i solidarności. Słowa współczucia, symboliczne gesty i osobiste wyznania stworzyły przestrzeń, w której żal stał się wspólnym doświadczeniem. To pokazuje, że nawet w świecie szybkich informacji i krótkich komentarzy ludzka potrzeba współodczuwania i pamięci wciąż pozostaje silna. Brigitte Bardot jest jedną z najbardziej ikonicznych postaci kultury dwudziestego wieku. Karierę rozpoczęła jako modelka, a następnie szybko zdobyła międzynarodową sławę jako aktorka filmowa. Przełomem okazał się film I Bóg stworzył kobietę tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć, który uczynił ją symbolem kobiecej wolności, sensualności i nowego wizerunku kobiety w kinie. W kolejnych latach Bardot wystąpiła w kilkudziesięciu filmach, współpracując z czołowymi reżyserami europejskimi i hollywoodzkimi. Oprócz aktorstwa zajmowała się również muzyką, nagrywała piosenki, które do dziś pozostają rozpoznawalne we Francji i poza jej granicami. Jej styl, sposób bycia i wygląd miały ogromny wpływ na modę, obyczajowość i popkulturę, czyniąc ją jedną z pierwszych globalnych ikon medialnych. W wieku trzydziestu pięciu